Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. czternastego lipca. Twoje serce, Twoje życie, Twój czas, a także przestrzeń, w której mieszkasz, przenika Boża obecność. Niezależnie od tego, czy to odczuwasz i czy jesteś tego świadomy, tak się dzieje. Bóg jest zawsze blisko ciebie. On podtrzymuje twoje życie. Współpracuj z Nim. Trwaj w Nim. On pragnie trwać w tobie. Podobnie jak obłok był dla Izraelitów znakiem Bożej obecności, tak Duch Pański pragnie osłaniać cię sobą. Bóg pragnie otulać cię swoją miłością w każdej chwili twego zwyczajnego dnia. Wszystko, co robisz, ofiaruj Panu. Tak będziesz pomnażał Jego chwałę na ziemi.